Podryw na ulicy. Nastał kolejny poniedziałek. Dla Stefana oznacza to następny tydzień podrywów. Jak zwykle zaspał i wychodzi do pracy po czasie. Jeszcze czekając na autobus, próbuje swoich sil, podrywając kobietę na przystanku. W autobusie szuka kolejnych okazji. Po pracy wybiera się na wycieczkę po centrum handlowym, aby, oczywiście nie na zakupy, tylko na podryw. Przez 2 godziny niby przypadkiem próbuje nawiązać bliższą znajomość z jakąś kobietą. Udaje mu się zdobyć kilka numerów telefonu, lecz nie na to liczy. Po długim podrywie interesująca brunetka zgadza się z nim pójść na kawę. Stefan odczuwa wewnętrzną radość, jest już o krok bliżej, spędza milo czas na rozmowie i chce przejść do następnego etapu podrywu. Niestety to nie jest ta okazja, na która liczył. Dziewczyna chce zakończyć znajomość na tym etapie, ale dziękuję za milo spędzony czas. Stefan wraca do domu, analizując wszystkie dzisiejsze podrywy. Po głowie chodzi mu tylko jedna myśl: jakie kobiety spotkam jutro? Pod koniec tygodnia Stefan spotyka się z jedną z kobiet, od której dostał numer telefonu. Spotkanie kończy się sukcesem i nawiązują dłuższą znajomość. 3 tygodnie później, owocnej znajomości nasz podrywacz znowu wraca na miejskie poszukiwania, wypatrując okazji do następnych znajomości. Jeśli podoba Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić przyszłych treści.